Miliony zarobione dzięki muzyce, setki tysięcy fanów w sieci i życie pełne luksusów, o którym marzy nie jeden artysta. Mata, czyli Michał Matczak, w kilka lat przeszedł drogę od licealnego rapera do jednej z największych gwiazd polskiej sceny muzycznej. Jego albumy sprzedają się w setkach tysięcy egzemplarzy, koncerty przyciągają tłumy, a on sam już osiągnął finansowy sukces, o jakim marzą młodzi artyści. W jego garażu nie brakuje luksusowych aut, w tym imponującego Lamborghini, a do tego dochodzą współprace z największymi markami. Od McDonald's przez Oshee aż po Adidas. W tym filmie sprawdzimy, jak wygląda życie Maty poza sceną, czym jeździ, gdzie mieszka i, co najważniejsze, ile naprawdę zarabia. Michał Matczak, znany wszystkim jako Mata, urodził się czternastego lipca dwutysięcznego roku we Wrocławiu, a dzieciństwo spędził już w Warszawie. Dorastał w rodzinie, w której nauka i ambicja były czymś naturalnym. Jego ojciec, profesor prawa Marcin Matczak, jest jedną z najbardziej znanych postaci w polskim świecie akademickim, a mama prowadzi szkołę językową. Nic dziwnego, że od początku ciążyła nad nim łatka dziecka z dobrego domu. Ale zamiast iść klasyczną ścieżką, Mata wybrał coś zupełnie innego – muzykę. Pierwsze teksty pisał już w gimnazjum, a w liceum, które kończył w prestiżowym Batorym, zaczął nagrywać swoje pierwsze kawałki. Co ciekawe, jego pseudonim Mata wymyślił ojciec, trochę żartem, podczas rodzinnych wakacji. To wtedy Michał zaczął marzyć o tym, że rap może stać się jego sposobem na życie. W dwa tysiące osiemnastym roku wypuścił projekt Fumar Mata, gdzie dało się wyczuć młodzieńczą energię i zamiłowanie do konceptualnego podejścia. Nie były to jeszcze radiowe hity, ale pokazywały, że mamy do czynienia z kimś, kto traktuje rap poważnie. Przełom przyszedł rok później. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączył do wytwórni S B M Label, największej i najprężniej działającej stajni hip-hopowej w Polsce. To tam zaczęła się jego prawdziwa kariera. S B M dało mu zaplecze, profesjonalną produkcję, a także wsparcie marketingowe. Wtedy też nagrał utwór, który całkowicie odmienił jego życie – Pato Inteligencję. Kiedy numer trafił do sieci w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, nikt nie spodziewał się takiej burzy. Mata wprost opowiadał o alkoholu, narkotykach i problemach dzieciaków z dobrych domów, o ludziach, których wszyscy uważali za grzeczne dzieciaki. W kilka dni miał miliony wyświetleń, a Polska zaczęła dyskutować, czy to utwór artystyczny, czy skandal. Jedno jest pewne, od tego momentu Mata nie był już anonimowym raperem, tylko twarzą całego pokolenia. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku wypuścił swój debiutancki album sto dni do matury. To właśnie na tym krążku znalazły się takie hity jak Schodki czy Biblioteka Trap. Płyta sprzedawała się znakomicie, szybko pokrywając się potrójną platyną. Co ważne, Mata nie był raperem jednego hitu. Ten album pokazał, że potrafi pisać zarówno o imprezowym życiu, jak i o poważniejszych tematach. Ale prawdziwy rekord przyniósł mu drugi album, Młody Matczak, który ukazał się w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To właśnie tam znalazły się kawałki takie jak Kiss Cam czy Papuga. Album w mgnieniu oka pokrył się diamentem, a potem podwójnym diamentem, co w Polsce jest absolutną rzadkością. Mata pobił też kilka rekordów w serwisach streamingowych. Jego utwory zajmowały czołowe miejsca na Spotify, a fani ustawiali się w kolejkach po bilety na koncerty. Jednym z największych momentów jego kariery było ogłoszenie koncertu na Stadionie Narodowym, największej hali koncertowej w Polsce. Bilety wyprzedały się w zaledwie trzy dni, co pokazuje, jak ogromną ma fanbazę. Co ciekawe, Mata zaczął być obecny także poza światem muzyki. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawił się na okładce polskiego Vogue'a jako pierwszy mężczyzna w historii tego magazynu w naszym kraju. To nie tylko prestiż, ale też jasny sygnał, że jego pozycja to coś więcej niż tylko rap. Stał się ikoną popkultury, która łączy muzykę, modę i życie publiczne. Do tego doszły nagrody, Fryderyki, wyróżnienia od mediów, a także tytuł Głosu Młodego Pokolenia. Choć sam Mata nieraz podkreślał, że nie zawsze chce być traktowany jako symbol. Jego kariera to idealny przykład tego, jak szybko można sięgnąć po największą popularność, jeśli ma się talent, charyzmę i odpowiednie wsparcie. Dziś Mata ma dopiero dwadzieścia pięć lat, a na swoim koncie już diamentowe płyty, koncerty dla dziesiątek tysięcy ludzi i status jednego z najważniejszych polskich artystów dwudziestego pierwszego wieku. I właśnie dlatego warto teraz zobaczyć, jak przekłada się to na życie poza sceną, bo sukces artystyczny to jedno, a dobra materialne i luksusy to zupełnie inna historia. Sukcesy Maty w muzyce szybko przełożyły się na jego życie prywatne, bo choć wielu artystów długo czeka, zanim zacznie otaczać się luksusami, on praktycznie od razu po debiucie zaczął korzystać z owoców swojej pracy. Jednym z jego najbardziej symbolicznych gestów był zakup willi dla rodziców. Mata wprost nawiązywał do tego w swoich tekstach, rapując o tym, że chce odwdzięczyć się rodzinie za wsparcie i stworzyć im jeszcze lepsze warunki życia. I faktycznie media donosiły, że kupił dla rodziców luksusową nieruchomość z basenem, a zdjęciami pochwalił się sam Matczak na swoim Instagramie. To nie tylko piękny gest, ale też pokaz, że dla Michała sukces to nie tylko pieniądze na własne przyjemności, ale też możliwość zadbania o bliskich. Jeśli chodzi o samochody, tutaj Mata zdecydowanie nie pozostaje w cieniu. Był widywany w różnych autach, ale największe emocje budziły dwa z nich. Pierwszy to Mercedes, którym pojawiał się na mieście. To samochód elegancki, solidny i wygodny. Typowy wybór kogoś, kto ceni komfort i prestiż. Mercedesy słyną z tego, że są świetnie wykonane, a ich silniki zapewniają płynną i dynamiczną jazdę. Ale prawdziwy przełom w jego motoryzacyjnych zakupach nastąpił niedawno, kiedy pochwalił się zakupem Lamborghini Huracan Evo Spider. I tu już nie ma miejsca na dyskrecję. Lamborghini to marka, która zawsze zwraca na siebie uwagę. Samochód, którym jeździ Mata, to potężna maszyna. Pod maską kryje silnik V dziesięć o mocy ponad sześćset koni mechanicznych, który pozwala rozpędzić się do setki w zaledwie trzy sekundy.
Cena takiego auta zaczyna się od ponad miliona do nawet dwóch milionów złotych, w zależności od wersji. To nie jest już tylko środek transportu, to symbol statusu i dowód na to, że Mata w krótkim czasie dołączył do grona artystów, którzy mogą sobie pozwolić na absolutne motoryzacyjne marzenia. Patrząc na to, jak szybko rozwija się jego kariera, można spodziewać się, że to dopiero początek. A skoro wiemy już, jakie nieruchomości i samochody posiada, czas sprawdzić, ile tak naprawdę na tym wszystkim zarobił, bo liczby w jego przypadku naprawdę robią wrażenie. O tym, że Mata zarabia ogromne pieniądze, wiadomo nie od dziś, ale warto przyjrzeć się dokładnie, skąd te pieniądze się biorą. Zacznijmy od muzyki. Jak wspominałem wcześniej, debiutancki album sto dni do matury, wydany w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku, był świetnym początkiem. Pokrył się potrójną platyną i sprzedał w setkach tysięcy egzemplarzy. Jednak prawdziwy przełom finansowy przyniósł dopiero drugi album, Młody Matczak. Krążek ukazał się jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i momentalnie stał się jednym z najlepiej sprzedających się albumów w historii polskiego rapu. Zdobył status podwójnej diamentowej płyty, co oznacza sprzedaż powyżej trzystu tysięcy egzemplarzy, co przy cenie za standardową wersję wynoszącej czterdzieści pięć złotych przełożyło się na przychód w wysokości minimum trzynastu i pół miliona złotych. Do tego dochodzi streaming. Utwory Maty są odtwarzane dziesiątki, a nawet setki milionów razy. Na przykład Kiss Cam przekroczył na Spotify sto milionów odtworzeń, a każdy milion streamów to kolejne tysiące złotych wpływów. Łącznie tylko ze Spotify Mata mógł zarobić już kilka milionów złotych, a przecież są jeszcze YouTube, Apple Music czy Tidal. Ogromnym źródłem przychodów są też koncerty. To właśnie występy na żywo dają artystom największe pieniądze i w przypadku Maty skala tych wydarzeń robi wrażenie. Trasy koncertowe regularnie wyprzedają największe kluby i hale w Polsce, ale tym, co naprawdę może przejść do historii, jest planowany na piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku koncert na Stadionie Narodowym. To największy obiekt koncertowy w Polsce, mogący pomieścić podczas koncertu około siedemdziesięciu tysięcy osób. Kiedy ogłoszono koncert Maty, bilety rozeszły się w zaledwie trzy dni. Wyobraźmy sobie kilkadziesiąt tysięcy wejściówek sprzedanych praktycznie od ręki. Szacuje się, że przychód z tego jednego wydarzenia może wynieść miliony złotych. Oczywiście część idzie na organizację, produkcję, ekipę techniczną i samą wytwórnię, ale i tak dla samego rapera oznacza to ogromne pieniądze. Prawdziwy przełom finansowy przyniosły mu jednak współpracę z markami. Najgłośniejsza była ta z McDonald's, która wystartowała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Akcja Mata przejmuje Maka sprawiła, że w polskich restauracjach pojawił się specjalny zestaw sygnowany jego pseudonimem. Była to pierwsza tego typu kampania w Polsce i jedna z najbardziej rozpoznawalnych w historii McDonald's w naszym kraju. Media branżowe podawały, że Mata mógł zarobić na tym kontrakcie nawet kilka milionów złotych, a cała kampania pokazała, że rap wszedł na zupełnie nowy, mainstreamowy poziom. Rok później pojawiła się współpraca z Oshee. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku marka wypuściła linię napojów sygnowanych pseudonimem rapera. Produkty trafiły między innymi do sieci sklepów Żabka, a cała kampania opierała się na wizerunku rapera, od designu puszek, przez hasła, aż po promocję.
To był kolejny dowód na to, że Mata stał się nie tylko artystą, ale i marką samą w sobie. Na tym jednak nie koniec. Już wcześniej, bo w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego został ambasadorem Adidas Originals, a współpraca rozwijała się w kolejnych latach. Jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Mata poszedł o krok dalej i wypuścił własny model butów Adidas Campus X Mata. To absolutny precedens, bo jeszcze nigdy wcześniej polski artysta nie projektował butów dla globalnego giganta. Model utrzymany w biało-czerwonej kolorystyce kosztował około pięćset czterdzieści dziewięć złotych. Do tego dochodzi sprzedaż merchu, czyli ubrań i gadżetów sygnowanych jego nazwiskiem, a także działalność Fundacji czterysta dwadzieścia, której celem jest walka o depenalizację marihuany w Polsce. Ta inicjatywa nie przynosi mu bezpośrednich zarobków, ale zwiększa autentyczność i wpływa na jego rozpoznawalność, co w dłuższej perspektywie buduje też wartość jego marki. Patrząc na całość, muzyka, koncerty, kontrakty reklamowe i merch, majątek Maty można liczyć w wielu milionach złotych. To stawia go w absolutnej czołówce polskich artystów pod względem zarobków.